Odra Opole przegrała mecz w ramach trzydziestej kolejki Fortuna pierwszej ligi. Po trzech zwycięstwach z rzędu wczoraj Opolanie na własnym stadionie musieli uznać wyższość Motoru Lublin. Od początku Odra musiała się bronić, ale kluczowe dla wyniku było sześćdziesiąt sekund spotkania. W dwudziestej szóstej minucie Lublinianie objęli prowadzenie po strzale Piotra Ceglarza z rzutu karnego, a niespełna minutę później prowadzenie Motoru podwyższył Kamil Wojtkowski.
Fatalna pierwsza połowa w naszym wykonaniu. Nie ma wytłumaczenia na, na taką grę naszą w pierwszej, w pierwszej połowie. W przerwie powiedzieliśmy sobie, że jak mamy wychodzić na drugą połowę tak jak na pierwszą, to, to nie ma sensu.
W drugiej połowie Odra próbowała przejąć inicjatywę i atakować, ale nie przyniosło to skutku w postaci gola i wynik nie uległ zmianie. Odra Opole Motor Lublin zero do dwóch.
Ten mecz nam pokazuje, gdzie, o co się bijemy w tym sezonie, tak? Każdy mówi baraże, baraże, ale gdzieś ostatnie wyniki, remisy mm, bardziej nas oddalały od tych baraży niż, niż przybliżały, także bardzo cenne zwycięstwo i mam nadzieję, że to jest ten, ten kroczek, w którym w następnych meczach ta końcówka będzie należeć do nas.
Po porażce Odra spadła na miejsce ósme i do strefy barażowej ma trzy punkty straty. Na czele niezmiennie Lechia i Arka. Więcej powodów do radości po ostatnim meczu mieli juniorzy Odry Opole, którzy w dwudziestej piątej kolejce Centralnej Ligi do lat dziewiętnastu podejmowali Górnika Zabrze. Mecz bardzo długo toczył się w środku pola, a żadna z drużyn nie potrafiła stworzyć sobie sytuacji bramkowej. Aż do czterdziestej minuty, gdy w pole karne Górnika wpadł Marko Wolny i został sfaulowany przez Dominika Żaka. Do piłki ustawionej na jedenastym metrze podszedł Oskar Zawada. Jego strzał obronił Kamil Soberka, ale wobec dobitki Zawady bramkarz Zabrzan był już bezradny. Do przerwy jeden do zera. W drugiej części meczu obraz gry się nie zmienił, walka toczyła się głównie w środku pola. Jednak w sześćdziesiątej siódmej minucie z nieporozumienia Zabrzan skorzystał Zawada, który popędził lewą stroną i dograł przed bramkę, a piłkę do siatki skierował Kacper Buniak. Odra miała jeszcze kilka dogodnych sytuacji na podwyższenie wyniku, ale zabrakło skuteczności. Odra Opole Górnik Zabrze dwa do zera.
Przede wszystkim spodziewaliśmy się trudnego meczu, dużo walki. Nie mieliśmy dużo sytuacji podbramkowych, ale je wykorzystywali, je wykorzystaliśmy, strzeliliśmy dwa gole i zamknęliśmy ten mecz.
Myślę, że o tych bramkach tutaj zdecydowały no gdzieś tutaj dwa błędy indywidualne w tym dzisiejszym meczu. No myśmy popełniali, bo i sfalowaliśmy, był rzut karny w pierwszej połówce i tutaj gdzieś nieporozumienie między naszymi zawodnikami w drugiej połowie, co gdzieś tutaj było zalążkiem tej akcji, tej akcji bramkowej. No i ten, kto dzisiaj popełniał błędy, ten ten mecz przegra. To dzisiaj niestety dla nas byliśmy to, byliśmy to my.
Mimo zwycięstwa Odra wciąż jest w strefie spadkowej Centralnej Ligi Juniorów. Do dwunastej Korony Kielce traci jednak tylko punkt. Liderem rozgrywek jest Legia Warszawa.
To nie koniec informacji z piłkarskich boisk. Zawodnik Toru Dobrzeń Wielki i Mazowsza Warszawa Krystian Nowak został powołany do reprezentacji Polski niesłyszących. dwudziestojednoletni wychowanek Piasta Gorzów Śląski znalazł się w gronie osiemnastu zawodników, którzy wezmą udział w Mistrzostwach Europy. Czempionat rozpocznie się dwudziestego maja i zostanie rozegrany w Turcji. Reprezentacja Polski z Krystianem Nowakiem w składzie w fazie grupowej zmierzy się z gospodarzem turnieju, a także Francją i Belgią. Mistrza Europy niesłyszących poznamy drugiego czerwca. Pierwszy w sezonie mecz na własnym torze i pierwsze zwycięstwo. Żużlowcy Kolejarza Opole pokonali Lokomotiv Daugavpils czterdzieści osiem do czterdziestu dwóch. Mecz lepiej rozpoczęli goście, wygrywając pierwszy bieg pięć do jednego, później jednak Kolejarz konsekwentnie odrabiał straty i budował przewagę. Po raz pierwszy Opolanie wyszli na prowadzenie po piątym biegu i nie oddali go do końca, choć losy wyniku rozstrzygnęły się dopiero w ostatniej gonitwie. Przed nią bowiem Kolejarz prowadził tylko czterdzieści cztery do czterdziestu, ale piętnasty bieg należał do Larsa Skupnia, który podobnie jak Robert Chmiel zdobył w meczu jedenaście punktów. Kolejarz Opole Lokomotiv Daugavpils czterdzieści osiem do czterdziestu dwóch.
Po próbie toru stwierdzili <clears throat> chłopacy, że troszkę w inną stronę pójdą z ustawieniami, jednak to się trochę pogubiło. No i musieliśmy gonić wynik, tak? Nie, nie mogliśmy budować wyniku od początku, tylko po prostu musieliśmy gonić, co się też udało i później tylko na plus.
O kolejne punkty Opolanie będą walczyć osiemnastego maja w Tarnowie.